Otworzę skarbiec wtedy. Jeszcze wyjdziemy raczej, nie będę już wtedy jeździł wózkami. Ale wyjdziemy i sprawdzimy, czy się przypadkiem nie otworzyły jakieś te ukryte pomieszczenia. No chyba że nam sami pokażą. To się nic nie rusza się. A może coś na dole tam jest? Przy tych kuźniach. Nie no. Raczej nie, to tylko takie moje niepotwierdzone teorie. Bo w sumie chciałbym zebrać wszystkie skrzynki, bo w poprzednich lokacjach nie udało nam się tego uczynić. Czy nas tutaj coś trzyma? Nic nie ma, żadnych przycisków. Wszystko otworzone, wszystko zrobione. Teraz jedziemy na zewnątrz. Tak, teraz jedziemy na zewnątrz. Tutaj też nic nie ma. Tak przy okazji patrzę się na dół. Nie, może jakimś cudem bym coś wypatrzył. Tutaj skarbiec też nic nie ma. Obecnie. Co by nas interesowało? Jeszcze nie mamy klucza, nie mamy. Więc tutaj czego szukać? No teraz będziemy na zewnątrz. No nie, wtedy jak jechaliśmy wózkiem, to ten łańcuch, o którym mówię, to był tamten. Co Dębowa jest tam. Więc okej. No zapisywać raczej teraz nie będę. Nie widzę takiej potrzeby. Raczej tutaj już nic nam się nie stanie.
Chwila. Chwila, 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 chwila. A może ta teoria się sprawdzi? Tutaj są znaki. Raz, dwa, trzy, sześć znaków. A wtedy w tamtym pomieszczeniu, gdzie były te kwadraciki, na których mogliśmy skakać, też chyba ich było sześć. Zaraz. Zapiszę ten jeden znak. Jeżeli się sprawdzi moja teoria, przyjdę i spiszę trzy kolejne. I otworzy się raczej to. Teraz tak mi się to skojarzyło. Skoro tutaj są takie same posągi, ale inne napisy, to miałoby sens tak naprawdę. Klejnot. Dobrze, szkoda, że nie arcy. Klucze można odlać, można już nawet zakończyć, czyli lokację, bo no, byśmy stworzyli ten klucz, wykorzystali go do tej dziury od klucza, którą już odkryliśmy. Był ekstra. A więc to jest tak. Raz, dwa, trzy, cztery, sześć. Chyba teoria moja się sprawdzi. A jak nie, no to no cóż, to zakończymy na tym. Nie będę szukał raczej już. A więc tak. To był ten. Później był taki jakby odwrócony Y. Odwrócony Y. To jest tak jakby, no wiem co dokładnie. Zaraz. To. Później była strzałka. Po strzałce była kreska. A po kresce było to. Tak, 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 tak. Jest! No. Idę spisać trzy kolejne. Co jest? Co się stało z tą kamerą? Co się z tą kamerą stało? Wiecie co? Nie mogę nic zrobić. Gdzie zacznę? Nie mogę jechać do góry. A z czym tutaj się robiło kamerę, żeby wróciła do normy? O, jest. Chociaż myszką przecież powinien móc.
Tamten był spisany, właśnie zrobiony. Teraz ten spiszę. Chwileczkę. A ty, Bilbo, się sobie tutaj pobaw mieczem. Ten wykreślę, żeby się już nie mylić. Jeszcze tamte dwa. I ostatni. Spisany. Ma akurat 5 znaków. Dobra, idziemy do pomieszczenia z wodą. Otworzymy pozostałe. Odlejemy klucz. I zakończymy lokację. Więc tak. Zaczniemy od tego, gdzie to jest tak. To odwrócony Y teraz szukam. O, jest. Teraz strzałkę poproszę. Jest. Po strzałce tak jakby... O, widzę. O tym mówię. Kreska. I to. Dobra.
Tylko gdzie to było, mogłem... Dobra, już jestem. Teraz będzie literka F, tak jakby. Jest? Jest, jest. Oj, oj, oj. Bilbo, uważaj. Gdzie ty chodzisz? F. Teraz będzie taki... O, znak. Strzałka. Tak. Po strzałce kreska. A po kresce... Szponiaste. Góra, to na górze było. Ostatni. Ostatni to będzie tak. Już pokazuję. Znak. Odwrócone Y. Strzałka. Znak. I strzałka. Na zewnątrz. Na zewnątrz? Nie będzie. 4 też się uaktywniły, tak? 4. Aha, dobra. Dobra, dobra. Jest super. Trochę się podleczymy. Pójdę zapisać, bo w sumie to nie wiem. Nie wiem, ile mam miejsca na dysku jeszcze. No wiadomo, że każdy, tak jak wcześniej wspominałem, w poprzedniej lokacji. A co jest? Muszę coś sprawdzić w opcjach. Widok. Widok myszą. Tak powinno raczej być. Na czym ja skończyłem? Czekajcie, zaraz sobie przypomnę, na czym skończyłem. Coś o poprzedniej lokacji. Pamiętam, że mówiłem. Odnośnie chyba miejsca na dysku. Co? Nie, zresztą, mniejsza z tym, nieważne. Nic ważnego to nie było.
O, otworzony. Jeden tutaj, jeden na górze. I dwa pozostałe, nie pamiętam. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, dobra. No, zresztą przejedziemy się zaraz tym wózkiem, żeby dotrzeć do kuźni, bo w kuźni jeszcze trzeba odlać ten klucz. O, jest tutaj. To może cztery na górze się otworzyły. Może i tak, może i cztery, może jednak nie będę musiał szukać w tamtych pomieszczeniach. Bo jeden był tam jeszcze i może drugi jeszcze po drugiej stronie. To do kuźni można się przejść na piechotę w takim razie. O, wystarczyło miejsca, o, wystarczyło miejsca. Ile ja tam mam z wolnego ze 144 giga było jeszcze, jak zacząłem nagrywać ten rozdział. Coś takiego. A jeden plik, tak jak wspominałem, jeden plik w Hobbicie z tą rozdzielczością ma... A, wziąłem tą skrzynkę, wziąłem. Ma 3, prawie 4 giga, a ma w sobie 2-3 minuty nagrywania, więc nie za dużo. Dlatego trzeba się trochę streszczać. Trzeci i czwarty, może gdzieś tutaj na górze. A, dobra, nie ta strona. Jeden, dwa. Po tamtej stronie byliśmy? Wtedy tam się wspinaliśmy, była ta skrzynka jedna. O, jest i czwarta, czyli nie trzeba się jakoś tak konkretnie męczyć. Dobrze. Ja się osobiście bardzo z tego powodu cieszę. Szybko, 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 szybko do kuźni. Do kuźni, proszę. Tam od razu zapiszę. Zrobimy klucz, szybko pobiegniemy do skarbca. Albo się przejedziemy nawet. Ostatni raz.
I zakończymy ten etap. Czy już mówiłem? Chyba to już mówiłem. Wielkimi krokami zbliżamy się do końca Hobbita. I co wy będziecie oglądać? Drużyna Pierścienia zrobiona. Powrót Króla zrobiony. Hobbit niebawem. To oczywiście nie brakuje gier związanych z Władcą Pierścieni i tak dalej. Ale też nie mogę się skupiać na tym. Oczywiście ja na Dark będę kontynuował jakiś inny projekt. Mam nawet jakiś jeden projekt w głowie, taki też bardzo przyjemny dla oka. I nie ma tam jakoś zbyt dużo agresji. <laughs> Ale nie będę jeszcze nic zdradzał, bo to jeszcze nic pewnego. Jeszcze raz zapiszę. Cóż, mamy klucz. Jedziemy do ostatniego pomieszczenia, do ostatniej sali, która nas obecnie interesuje. Może teraz tak szybko przerwę na chwilkę. Monet tylko 807. No, ale jeszcze dwie skrzynki. Czyżby następne pomieszczenie było tym, którego oczekujemy? Albo pomieszczenie, sala, a pas transmisyjny. Trybiki. Nie, bomburze, nie mam kanapki, wybacz. Mam kamienie. O, tak. Można zeskoczyć jakoś? Wiecie co? Ja jednak zapiszę. Wiecie? Zapiszę, nie ma co. Nie chcę ryzykować, że zeskoczę.
Dobra. Już myślałem, że nagle się zatrzyma w powietrzu i będzie w dół spadł, ale... Szczęście niestety się nie stało.
By otworzyć komnatę.
Dobra, dobra. Wiem. Mówiłeś to. Jakkolwiek masz na imię. Naprawdę, nie mogę sobie przypomnieć wszystkich imion. Kiliego, Filiego rozpoznaję, Thorina, Balina, którego też tutaj jakoś nie widziałem. Bombura. O, Arcyklejnot. Nawet z daleka robi dobre wrażenie. Ładnie wygląda. Nie dziwię się, że nasz Thorin tak bardzo pragnie tego klejnotu. Arcyklejnotu. No i teraz kolejny przerywnik. Bardzo lubię przerywniki w grach. Zawsze jak gram, to czekam na nie. Mam nadzieję, że i wam się podobają. O, zebraliśmy wszystko, komplet. Super, w końcu. Ekstra. I tym oto słodkim akcentem kończymy ten rozdział. Miłego oglądania przerywnika.
Arcyklejnot, serce góry!
No, to nie jest ważne. Oczywiście zakupimy. Dobra. Gotowe. Tak.
Bilbo postanowił zakończyć tą głupią i samolubną wojnę, zanim się jeszcze zacznie. Wziął arcyklejnot jako swą prawowitą część skarbu i dał ją Bardowi oraz elfiemu królowi. Zaoferowali, by wymienić arcyklejnot na złoto, które Smaug im zrabował. Lecz Thorin odmówił, przeklinając Bilbo. Następnego dnia przybył legion krasnoludów, dowodzony przez Daina. Wtedy to trzy armie spotkały się na polu bitwy. Gniew wisiał w powietrzu. Ludzie stracili swe domy i swych najbliższych. Elfy wiedziały, co trzeba było wycierpieć za czasów Smauga. Chciały więc pomóc ludziom w odbudowie. Ale Thorin nie chciał o tym słyszeć. I tak też wybuchła wojna.
Stać! Biada wam wszystkim. Nadciągają gobliny z północy. Patrzcie, dosiadają wargów.
Przywódcy zebrali się na naradę z Gandalfem i połączyli swe siły przeciwko goblinom. Bilbo zdecydował się stanąć w szeregach elfów na Kruczym Wzgórzu.